Witajcie moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem o e, szminkach matowych. E, dużo dostałam takich e, próśb e, o to, abym e, opowiedziała Wam e, o takich moich ulubieńcach, e, ale też e, o tym, jakich mm, nie polecam. E, no i tak e, właśnie zabieram się za nagrywanie tego filmu. Jeden raz już nagrałam e, ten film, ale po obejrzeniu go stwierdziłam, że za długo gadałam e, i film trzydziestominutowy o szminkach jest przegięciem, więc postaram się dzisiaj e, szybciej to wszystko pokazać, e, aczkolwiek mam e, tego bardzo, bardzo dużą ilość, więc e, przygotujcie sobie herbatkę e, i siadajcie oglądać właśnie ten e, film. Zacznę od tego, co mam teraz na ustach. Nie jest to pomadka matowa, ponieważ moje usta chwilowo przechodzą jakiś trudny moment i mimo tego, że bardzo nie dbam, to mają koszmarną tendencję do tego, że po prostu masakrycznie się przesuszają, skórki robią i tak dalej, mimo tego, że peelinguję, nawilżam. No niestety zmiana pogody, jaką mamy za oknem, wpływa na to. Tak więc na ustach nie mam żadnej matowej pomadki, a szkoda, no bo dzisiaj będzie taki temat, ale na ustach mam nowość, którą dzisiaj dostałam w prezencie. Nie wiem, czy jest już to w Sephorach, czy nie, ale to jest takie jajeczko z Sephory Kiss Me, Kiss Me Sephora. I ja mam w takim najciemniejszym kolorze. Bardzo ciemny. Powiem Wam, że jak zobaczyłam go, to się aż przeraziłam, że aż tak ciemny. Ale na ustach jest bardzo przyjemny kolor. Poza tym komfort noszenia tego produktu jest niesamowity, jest takie bardzo nawilżające, mm, niczym jak błyszczyk, ale mm, pomieszany z balsamem, także bardzo, bardzo mi się spodobał ten produkt, ale dzisiaj nie o tym produkcie, tylko o pomadkach matowych. Na początku, kiedy zaczniemy mówić o matowych pomadkach, chciałabym Wam powiedzieć o tym, że zanim się zabierzemy za nakładanie na nasze usta matowe pomadki, musimy o nie zadbać. O usta, oczywiście, nie o pomadki.
Usta musimy przygotować, wypielęgnować. E, pomadka matowa nigdy nie będzie dobrze wyglądać na popękanych, wysuszonych um, ustach, które mają jakieś skórki, jakieś um, pęknięcia, no to nie będzie się prezentować dobrze. Także um, jeżeli macie trudny okres ze swoimi ustami, idźcie w stronę błyszczykowych bardziej formuł, e, takich bardziej nawilżających. Ale już kiedy wypielęgnujemy swoje usta i będą takie idealne do nałożenia matowej pomadki, co warto nałożyć na te usta, co warto kupić, um, co jest naprawdę takim wow. Na sam początek powiem o już kultowych, sławnych pomadkach z MACa. Ja mam e, dwie pomadki um, z e, MACa, jedną e, matową, a drugą satynową. Mam jeszcze dwie w e, innych wykończeniach, ale te dwie pomadki, mimo że jedna e, ta jest e, o wykończeniu satynowym, a ta o matowym, według producenta tutaj, to moim zdaniem to są dwie kompletnie matowe pomadki. Ja mam kolorek Snob i Snob jest takim, takim kolorem bardzo naturalnym i, i bardzo ładnie wyglądającym na ustach. To jest taki różo-beż, ale w kolorze bardziej takich ust, takich ładnych, zdrowych ust. I to jest, to jest ten Snob. A druga pomadka to jest kolorek, to jest Pink Pride. I to jest już taki bardzo jasny róż, który na ustach wygląda troszeczkę tak, troszeczkę jak Barbie, delikatnie usta, coś takiego. Ja mam dwie takie pomadki właśnie typu matowe z MACa i każdą pomadkę z MACa, jaką mam, albo dostałam w prezencie, albo wymieniam w MACu w tej akcji Back to MAC, czyli po oddaniu sześciu pudełek pustych opakowań możemy sobie wybrać jedną pomadkę, na przykład matową. Nie kupowałabym nigdy za pełną kwotę, czyli osiemdziesiąt dziewięć złotych tych pomadek, ponieważ uważam, że nie są warte swojej ceny. Są bardzo fajne, mają bardzo ładne kolory, mają bardzo ładne wykończenie, ale moim zdaniem za tą cenę można kupić dużo, dużo fajniejsze e, pomadki. I właśnie chciałabym Wam teraz przejść do tego, co warto kupić, co warto e, Wyda- na co warto naprawdę wydać e, kilka złotych, e, a jakością będzie to bardzo podobne do Maca lub nawet lepsze. Także MAC ok, ale tylko w momencie, kiedy wymieniam na Back to MAC. Ok, jeżeli nie MAC, to co? Pierwsze, o czym myślę, e, kiedy mówimy o pomadkach matowych, są to pomadki z e, Golden Rose. E, słuchajcie, to są pomadki e, najlepsze, jakie e, można sobie wyobrazić z wykończeniem matowym. E, I mówię I mówię tu oczywiście o tej wersji e, Velvet Matte. I ja mam e, sześć pomadek z Golden Rose i tak szybko Wam powiem e, jakie. dwadzieścia cztery jest to taka e, czerwień z pomarańczą. zero cztery, która jest przy, który jest przepięknym kolorem, e, takim bardzo malinowym e, na ustach, to jest czwóreczka. E, dalej mamy zero siedem. I to jest taki bardzo jasny mm, kolorek e, różu i to jest prawie identyczny em, kolor do tego makowego, jasnego, różowego koloru. Bardzo ładny e, kolor, to jest zero siedem e, i jedenaście. I to jest taki e, przełamany na czerwień z różem. E, też bardzo fajnie wygląda e, na ustach. E, I to jest tyle, jeżeli chodzi o takie w ładnych pojemniczkach. Kiedyś na jakimś straganiku Golden Rose spotkałam możliwość kupienia e, testerów. E, I testery wtedy były za pięć złotych, a te w takich ładnych pudełeczkach są chyba za jedenaście. E, bez tam grosza bodajże. No i skusiłam się na te testery. Bardzo tego żałuję, ponieważ te testery tragicznie się otwiera, um, tragicznie się nosi, one się tak jakby tutaj wylewają od dołu. Nie jest to fajna opcja, ale kolory są piękne. I ja mam kolorek um, trzynaście i to jest taka e, fuksja. E, Nie będę Wam to otwierać, bo zaraz się wybrudzę. I drugi kolor to jest zero trzy um, i to jest taki nudziak e, wpadający bardzo lekko w brąz. E, bardzo fajny kolor, e, tylko tyle, że kupiłam go w tym testerze nieszczęsnym e, i wziąć te testery ze sobą do torebki to jest skaranie boskie, bo zawsze coś sobie wybrudzę nimi, um, więc nie polecam e, kupowania testerów. E, lepiej kupić jedną pomadkę e, za te jedenaście złotych niż um, dwie takie, których ciężko nam będzie w ogóle nawet wziąć ze sobą e, z domu. Rzeczywiście pomadki Golden Rose ostatnio biją Rekordy popularności, bo to są bardzo, bardzo dobre pomadki i rzeczywiście się do tego e, przyłączam i ja osobiście bardzo, bardzo lubię e, te pomadki. Mamy te sześć pomadek i nie planuję kupować kolejnych, e, bo mam też inne pomadki, o których właśnie chcę Wam e, powiedzieć. Następnymi pomadkami, e, które możecie bez problemu e, znaleźć w każdej praktycznie drogerii, to są pomadki z firmy Rimmel, tej serii Kate. I słuchajcie, one mają takie wykończenie matowe mm, lub półmatowe, to znaczy takie, taka satyna, ale bardziej idąca w ten mat. Ja mam pięć takich pomadek i teraz tak, to jest dwudziestka i dwudziestka to jest taka bardzo intensywna, no rażąca wręcz powiedziałabym fuksja. Następny kolor to jest dwadzieścia dwa i to jest czerwień, najbardziej czerwona czerwień, jaka może być. Następny kolor to jest szesnaście i to jest taki brzoskwiniowy, ładny, delikatny kolorek. Następny kolor jest to kolor sto dwa i to jest taki beżo-róż, bardzo delikatny na co dzień. Tą pomadką możemy nawet pomalować się bez lusterka, bo ona nie zrobi nam krzywdy. Bardzo ładny, delikatny kolor. I ostatni kolorek jest to sto dziesięć. Jest to mm, taki, jest to taki delikatny pomarańcz z brzoskwinią, delikatną domieszką różowego. Bardzo, bardzo fajny kolor. sto dziesięć bardzo lubię. Więc Rimmel możemy dostać w każdej praktycznie drogerii i nie jest on wcale taki drogi. Ja tutaj nawet mam kilka z metkami, to kupowałam je za trzynaście dwadzieścia dziewięć, także na różnych promocjach można znaleźć je również za grosze. Nie tylko Rimmel, nie tylko Golden Rose i MAC ma matowe pomadki. Mam tu jeszcze przed sobą dwie firmy, które robią bardzo, bardzo fajne pomadki matowe. Jedną z tych dwóch firm, o której teraz Wam powiem, jest marka Sephora. I będę tu mówić o takich długich pomadkach. One są naprawdę takie dość spore i smukłe.
I ja swego czasu miałam dużego hopla na punkcie tych pomadek, bo one bardzo fajnie nakładają się na usta. Delikatnie tak jakby mm, przesychały na tych e, ustach, są, bardzo dobrze e, się noszą, naprawdę. E, I trzy kolory, jakie posiadam, e, to jest kolor N zero trzy e, i to jest taki e, beżo-brąz. E, wszystkie te pomadki e, pachną tak jakby waniliowymi ciastkami, z domieszką jakichś cukierków. To jest bardzo ładny zapach, który czuć na początku, kiedy malujemy usta, ale potem ten zapach ulatnia się, także osoby wrażliwe na zapachy nie muszą się martwić. Następny kolor, jaki mam, to jest kolor N dziewiętnaście i jest to kolor takiego takiej bardzo głębokiej czerwieni, nawet już powiedziałabym podchodzącej pod wino. Mm, bardzo fajny kolor, elegancki, na specjalne okazje, naprawdę jest super. Te pomadki będą idealne dla osób z małymi ustami, ponieważ pomadka jest smukła, to bardzo ładnie nałożymy ją na usta. Ja naprawdę je bardzo lubię nakładać bezpośrednio czy z pędzelka. Bardzo fajne pomadki. I ostatnią pomadką, jaką mam z Sephory, to jest N czternaście i to jest taki piękny, słodki róż i on naprawdę genialnie wygląda na usta. Ostatnią firmą, o jakiej Wam powiem, jest to marka N Y X. Ja miałam jakiś czas temu też taki, takiego dużego kręćka na punkcie właśnie N Y X-a i lubiłam testować, eksperymentować i odkryłam, że mają świetne pomadki matowe. Pomadka klasyczna w wersji mat. Ja mam kolorek taki bardzo, bardzo łososiowy, przełamany beżem i to jest kolor nude. Przepiękny, genialnie się prezentuje na ustach i super się maluje nim. To znaczy na, na początku ładnie sunie po naszych ustach, a potem dopiero delikatnie zasycha, co jest bardzo, bardzo fajne. A reszta rzeczy z N Y X-a, jakie chcę Wam pokazać, to są pomadki w formie takich błyszczyków. Ja mam kolorek zero pięć, jest to taki Taki mm, różo-koral, coś takiego, e, może różo-łosoś, tak, bardziej różo-łosoś. E, i, i tutaj mamy mm, aplikację poprzez pędzelek. Zapach już jest taki średni, taki dość sztuczny, powiedziałabym, ale przepięknie się nakłada na usta i potem rewelacyjnie usta wyglądają. E, cały czas są takie jakby lekko nawilżone. Następna e, pomadka z tej serii jest to taka maksymalna czerwień e, zero jeden. I ostatnia, e, i ostatni kolorek jest to zero trzy i to jest taki typowy różowy, taki baby pink, powiedziałabym, e, przepiękny na ustach, e, do takich troszkę mocniejszych makijaży albo wręcz całkowicie delikatnych. E, fajnie ten kolor się e, sprawuje. E, I to by było tak naprawdę tyle, e, jeżeli chodzi o e, pomadki matowe, te, które posiadam. Ja jestem ogromną zwolenniczką i fanką pomadek właśnie o wykończeniu matowym. Nie są to pomadki dla wszystkich, muszę Was tak naprawdę zasmucić, bo jeżeli nie dbacie o swoje usta albo macie po prostu taką przypadłość, że rzeczywiście te usta są e, wiecznie popękane, wysuszone i nie dajecie rady zwalczyć z tym, to e, matowa formuła nie jest po prostu dla Was. Myślę, że jeżeli zadbacie o swoje usta i dacie radę, by te usta były takie fajnie wypielęgnowane, to pomadki matowe są genialne i ja, jeżeli wiem, że następnego dnia chcę nałożyć matową pomadkę, to dzień wcześniej robię sobie porządny peeling. Nakładam bardzo grubą warstwę mm, balsamu do ust z Nuxa e, na noc i idę sobie tak spać, a rano e, czystą szczoteczką do zębów, e, którą mam już taką odłożoną tylko do tego celu, e, szczotkuję usta, poprawiając krążenie, mm, zdzierając e, ten martwy naskórek, czyli te skórki, które ewentualnie jeszcze gdzieś tam zostały, i dopiero w momencie, kiedy siadam przed toaletką, jeszcze nawilżam delikatnie usta i nakładam matową pomadkę. Dużo zachodu, ale efekt jest naprawdę świetny. Ja bardzo, bardzo lubię i polecam Wam Pomadki matowe, bo wyglądają niesamowicie i są mega, mega trwałe. Ja chyba najbardziej właśnie za to lubię pomadki matowe, za to właśnie, że są trwałe. No i to było tyle, jeżeli chodzi o ten filmik. Dajcie znać, czy te kilka słów o matowych pomadkach były dla Was pomocne, co o nich myślicie, o tych pomadkach, czy macie jakieś pomadki z tych, które Wam pokazałam. No i mam nadzieję, że pogadamy sobie w komentarzach właśnie o tym, o tych produktach. Trzymajcie się ciepło, pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pa, pa!